Izabela Matas-Rubak, dzień dobry Państwu. Dziś gościem rozmowy dnia jest Henryk Milcarz, prezes Wodociągów Kieleckich. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A obecność prezesa związana z wyjątkowym jubileuszem, jaki w tym roku obchodzą Wodociągi Kieleckie, bo to już dziewięćdziesiąt pięć lat, jak Wodociągi Kieleckie istnieją i e, no nie da się ukryć, to już prawie cały wiek. Prawie cały wiek, panie prezesie.
Tak, to prawda.
Jak zmieniła się spółka w tym czasie? Jak to się zaczęło w ogóle?
Gdybym chciał odpowiedzieć na pani pytanie, musielibyśmy kilka dni poświęcić.
<laughs> Spróbujmy jednak w pigułce.
Szanowni Państwo, dwudziestego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego rajcy miejscy podjęli ważną w skutkach decyzję o powołaniu wodociągów miejskich w Kielcach. I to był bardzo ważny moment. I drugi, nie mniej ważny, ludzki, na dyrektora tego przedsiębiorstwa powołano pana Olgierda Nowodworskiego, bardzo światłego, dobrze wykształconego w tej dziedzinie człowieka, do tego pasjonata, który wiele podróżował po świecie, w tym po tej zachodniej Europie, podpatrywał. I później, kiedy zapadły decyzje, to najpierw prace geologiczne wykazały, że w Dolinie Białogońskiej, tam gdzie dziś jest ulica Siedem Źródeł, do tej pory jest pierwsze ujęcie wody. My go nie eksploatujemy z różnych przyczyn, ale dbamy jako taką perełkę wodociągową.
Historyczną?
Wybudowano właśnie ujęcia, następnie wodociągi. Kolejny etap, ten obiekt do dnia dzisiejszego również jako coś takiego dla nas niezwykle cennego istnieje i funkcjonuje, to są zbiorniki wody na ulicy Żeromskiego. Na otwarcie, jak ważne było to wydarzenie, na otwarcie tego przedsięwzięcia przyjechał osobiście prezydent Mościcki, prezydent Polski. I tak popłynęła woda do pierwszych mieszkań w Kielcach. Cztery lata później wybudowano osiem kilometrów kanalizacji bez oczyszczalni, bez oczyszczalni. Te ścieki po prostu płynęły do Silnicy.
Tak było.
Tak lekko o tym mówię, ale tak to było. Nic nowego, bo wszystkie ścieki, które były często wylewane z balkonów na ulicę, stąd przechodnie bardzo pilnowali się, żeby nie być zaskoczony, szczególnie z rana, kiedy po nocy te wszystkie wiaderka i inne rzeczy opróżniano. I one spływały, bo tu mamy piękny teren górzysty, spływały do Silnicy i płynęły dalej.
Aż ciężko sobie wyobrazić, że kiedyś tej wody w kranach nie było.
I wie pani, dla nas dorosłych, a dla młodszych to już w ogóle niewyobrażalne, że taka historia była. I to był niezwykle ważny moment i ważne wydarzenie. Później na ulicy Pakosz tego obiektu już nie ma.
Wybudowano oczyszczalnię ścieków i tu powiem, okazało się w wyniku właśnie działań pana dyrektora między innymi, że był to najbardziej nowoczesny obiekt w Europie, bo już miał wsad biologiczny, co jeszcze nie było powszechnie stosowane. I my tą tradycję trochę kontynuujemy, bo jak robimy inwestycje, to staramy się robić już, żeby nie było na dziś, ale też z myślą o przyszłości, bo wydaje się duże pieniądze i po to, żeby to funkcjonowało przez lata i dobrze ludziom służyło.
Panie prezesie, z tych inwestycji, które w ostatnim czasie państwo przeprowadzali, które zasługują na szczególną uwagę, które jednak były jakimś takim przełomem w, w działaniu wodociągów kieleckich?
Szanowni Państwo, my na przestrzeni około dwudziestu lat wykonaliśmy inwestycje głównie z wykorzystaniem środków europejskich, ale tak mniej więcej, bo to mówi się, że osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania, ale jak się na końcu rozlicza, to około połowa, czyli pół na pół, były to środki unijne, a resztę my musieliśmy wypracować sami. Te inwestycje warte są około miliarda złotych. To są niewyobrażalne pieniądze. My przeobraziliśmy firmę całkowicie, natomiast odpowiem na pani pytanie wprost, najwyżej z tego wszystkiego sobie cenię monitoring. Wbrew pozorom inwestycja, która kosztowała osiem milionów z groszami, a na przykład oczyszczalnia, modernizacja dwieście sześćdziesiąt milionów.
Też bym prędzej powiedziała, że to ta inwestycja, tak?
Ale, ale powiem dlaczego. Dlatego, że w wyniku wcześniejszych inwestycji, które wykonaliśmy, czyli trzeba było zrobić porządek na sieci wodociągowej, na kanalizacyjnej, powymieniać zasuwy, yy, przepustnice i tak wszyscy, cały ten sprzęt, który służy później do yy, administrowania siecią, i zrobiliśmy monitoring. I to był przełomowe wydarzenie, dlatego że dziś mm, dyspozytor, który siedzi na jednych z ośmiu dyspozytorni, na głównej, on widzi wszystko, co się w mieście dzieje. My nawet wiemy, kiedy jest przerwa, jak jest mecz. <laughs> Dlatego, że od razu te piki skaczą, bo ludzie mają przerwę, to do łazienki, to herbatkę, to kawę.
Niesamowite, jak to zużywanie wody wiele o nas mówi, prawda?
Niewyobrażalne, tak, ale najważniejsze to jest to, że dziś skutki awarii, bo one były, są i będą.
Tak.
Oczywiście skala tych awarii jest niebotycznie mała w stosunku do tego, co było. Możemy tak administrować poprzez ten system, że zamykać, otwierać różne, z różnych kierunków, podawać wodę, że w większości przypadków nawet Państwo nie odczujecie, że tam nasi ludzie kopią i coś robią.
Ale wciąż skanalizowanie i zwodociągowanie tych gmin, które które są zasilane przez wodociągi kieleckie, nie jest w stu procentach. Z czego to wynika i, i czy to się zmieni do tych stu procent?
Proszę Państwa, stu procent nigdy się nie osiągnie, bo zawsze ktoś coś wybuduje i będzie brakowało. Generalnie my mamy jeden z najwyższych wskaźników w Polsce. Miasto Kielce dziewięćdziesiąt osiem procent i gminy, które obsługujemy, w większości mają od dziewięćdziesięciu do na przykład jak Nowiny.
To chyba tylko Zagnańsk, jak widziałam, miał około dziewięćdziesiąt, a reszta wyżej jednak.
Tak, dlatego że tam jest taka enklawa Szałas, miejscowość, która jest oddalona daleko i tam są plany już z gminą, że to też w najbliższym czasie zrobimy. I chodzi o to, że to są i techniczne uwarunkowania, bo teren górzysty, przez las trzeba to wszystko zaprojektować. Projekty już są, żeby była jasność. No i wykonać. Nie da się wszystkiego w jednym czasie zrobić. Proszę Państwa, w Zagnańsku, skoro już mowa, wybudowaliśmy w ramach jednego z projektów, który robiliśmy, ponad sześćdziesiąt kilometrów sieci kanalizacyjnej. Jak zaczynaliśmy na przykład w Masłowie, to tylko część Domaszowic była skanalizowana, cała reszta nie była. Dziś jest ponad dziewięćdziesiąt procent. Najbardziej, tak szczerze mówiąc, oprócz miasta Kielce zyskały gminy, które należą do związku, dlatego że tam szczególnie jeśli chodzi o kanalizację, no w większości praktycznie nie było. Była w Nowinach, trzeba to oddać, a, a te pozostałe gminy były słabo skanalizowane. I teraz, yy, proszę Państwa, my jesteśmy zobowiązani, wszyscy w Polsce, tak zwaną dyrektywą ściekową, aby osiągnąć odpowiedni poziom i to też nie jest sto procent.
Też nie sto procent.
To nie sto procent i my jesteśmy bardzo blisko. Rzecz w tym, że tak, jest trochę jeszcze szamb na przykład w mieście i w gminach. No i będzie trzeba doprowadzić do tego, żeby te szamba zostały zlikwidowane, a ludzie się włączyli do sieci, to, do kanalizacji. To nie chodzi absolutnie, że my chcemy wszystko i wszystkich, tylko wiadomo, że te szamba były budowane w różnych warunkach, różnymi systemami, najczęściej nieszczelne. Chodzi o to, żeby nie szkodzić środowisku, a wywóz, tak przy okazji, szamba jest dużo, tak około trzy cztery razy droższy niż normalnie, jak się ktoś podepnie do kanalizacji.
Pij kielecką kranówkę, bo dobra.
Bo dobra, tak, tak, bardzo pani za to dziękuję i, i wszystkim, którzy, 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 którzy tą kranóweczkę piją, bo naprawdę, naprawdę jest dobra.
<laughs> Co w niej takiego, co w niej takiego szczególnego, panie prezesie? Ale powiedzmy dlaczego.
Y, y, proszę Państwa, no dlatego, że my mamy złoża wszystkie wód podziemnych. My nie, nie mamy wody z ujęć naziemnych, czyli tam z rzeki czy, czy, czy z jakichś zbiorników wodnych. I tak obrazowo mówiąc, jak woda pada, deszcz, przepraszam, pada, no na przykład w, gdzieś tam w rejonach Zachodnich, to ta kropla deszczu około dwadzieścia pięć lat przenika przez skorupę ziemi do zbiorników podwodnych, które pod Kielcami są, większe, mniejsze, ale tworzą system wody i przechodzą przez tę y, skałę, różnie tak jak jest y, skorupa ziemska zbudowana, nasyca się związkami. U nas mamy piękny krajobraz. On jest spowodowany tym, że my mamy bardzo ciekawy układ geologiczny. Geolodzy kochają Świętokrzyskie i Kielce, bo tu są wszystkie, jeśli chodzi o kamienie, to tu wszystkie i wapień, i piaskowiec, i, i kwarcyt to też jest rodzaj piaskowca i tak po kolei. I jak ta woda przepływa, to wypłukuje minerały. No między innymi wapń i tak po kolei potas.
Słod.
Wszystkie składniki, które są żywotne i potrzebne nam ludziom do funkcjonowania w wodzie zawierają. Czyli kto systematycznie pije, to nie musi tabletek łykać i poprawiać tak suplementów.
To wszystko jest właśnie w naszej wodzie. <laughs> Żadnych suplementów, prawda? Panie prezesie, to jeszcze tak na zakończenie dwa słowa o tym e, najbliższym wydarzeniu, bo państwo świętują w zasadzie cały rok, ale, e, ale już jutro, siedemnastego października w Kieleckim Centrum Kultury odbędzie się uroczysta gala. Jak wodociągi będą świętować?
Będziemy świętować godnie, dostojnie, z, z przyjaciółmi.
Woda się będzie strumieniami lała.
Woda się będzie, <laughs> będzie się lała woda, tak. <clears throat> Przepraszam. Proszę Państwa, chcę zwrócić uwagę, jak szalenie w tym wszystkim są, bo mówimy o technice, o różnych uwarunkowaniach ludzie. Ludzie. Wodociągi to jest specyficzne przedsiębiorstwo, specyficzna firma. Jak ktoś przychodzi do pracy, to już zostaje na zawsze. Wie pani, ile najdłużej pracował y, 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 człowiek w wodociągach?
No proszę mówić.
pięćdziesiąt pięć lat.
O proszę.
Był to pan Kociałkowski, przezacny człowiek. Pracował też jego syn. Niestety już nie żyje, przedwcześnie odszedł, synowa. Zresztą sporo jest takich małżeństw, które powstały, czy się zawiązały w, w firmie. Szalenie ważni są ludzie. Ludzie, którzy się utożsamiają z firmą, którzy są gotowi nie patrzeć na warunki atmosferyczne inne, wykonywać swoje zadania, a przede wszystkim, którzy mają wiedzę i doświadczenie. To jest największy skarb. I jutro będziemy świętować, będą medale najwyższe państwowe, będzie dostojnie, będzie sztandar.
Na finał będzie Piasek, w ogóle teatr, Kielecki Teatr Tańca również.
O!
Bazujemy na swoich, na swoich, bo trzeba popierać swoich ludzi, trzeba dbać o swoje miasto, o swój region i szanować się, tak.
I tu postawmy kropkę. I nasze wodociągi kieleckie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Henryk Milcarz, prezes Wodociągów Kieleckich, był dzisiaj gościem Rozmowy Dnia.
Bardzo dziękuję pani i bardzo dziękuję.